Dzień dobry, cześć kochani. Dzisiaj mamy Dzień Taty. Z samego rana przywitałyśmy Lukę z życzeniami, z prezentami.
Piękny, dziękuję bardzo.
I jeszcze, i jest to druga niespodzianka. Co to jest?
A co jeszcze mamy?
Czekoladowa.
Pokażemy w ogóle, co tacie dałyśmy na Dzień Taty?
Tak.
Tak? To chyba musimy iść na górę, nie? Na górze są te rzeczy, czy na dole?
Jedną, jedną rzecz zjadłam.
Zjadłaś?
No, zjadłam czekoladowe narzędzia.
Już kilka dni temu szukałyśmy jakiegoś fajnego prezentu i jak wpisałam prezent na Dzień Taty, to wyskoczyły między innymi takie narzędzia z czekolady. I jak się okazało, już jedno pudełko zostało zjedzone, a jak zamawiałyśmy z Charlie właśnie te narzędzia czekoladowe, to od razu Charlie powiedziała, jedne zamów dla mnie, więc jedne były w lodówce, a drugie już zjedliście, tak? Ale tata trochę też zjadł, czy ty zjadłaś wszystko?
Wszystko sama.
Żartujesz?
Wszystko całe, ale nie zjadłam tego.
Śniadanie nie zjadłaś?
Zjadłam tylko całe parówki.
Smaczne były? Smaczne?
No, nie gorzkie.
Gorzkie?
Tak. Nie gorzkie, ale tata nie chciał.
Okej. Bo tata trzyma formę, tak? Formę życia nasza tata robi, pamiętaj.
Zjem już całe.
Kto musi być pierwszy?
Nie, bo ja muszę być pierwsza.
A, wiadomo.
Szlafrok.
Szlafrok. A po co mu ten szlafrok?
Do basenu.
<laughs> Do basenu. I co jeszcze było? Kartka. Co tu jest napisane? Happy Father's Day. Kto to robił?
Ja sama, sama.
W przedszkolu? Pokaż jeszcze raz.
My same.
Piękna kartka.
I szlafrok.
<laughs>
Może idziemy robić?
No, idziemy robić samochód. Ostatnio zamówiłam kilka fajnych gadżetów do samochodu, bo stwierdziłam, że troszeczkę go tak odpicuję pod kątem Charlie. E, zamówiłam między innymi taki kosz na różne takie zabawki. Jakieś takie możesz mieć, zobacz tutaj kredki, misia. Fajne? I to sobie jedzie na środku między fotelikiem a tobą.
To jest taki tablet.
To jest taki tablet, to jest taki, e, takie etui, wiesz, taki pokrowiec na tablet i zawiesza się właśnie to na fotelu, więc coś takiego. Tutaj zamówiłam matę, bo wyobraźcie sobie, że normalnie w tej skórze naszej zrobiły się takie dziurki, takie wybrzuszenia od y, tych metali, które są pod fotelikiem, także wyposażyliśmy się w taką matę niestety po czasie. I też zamówiłam taki pokrowiec y, na szybę, żeby nasunąć taka jakby taka skarpeta, taka rajstopa, y, żeby nie y, świeciło słoneczko ci. Fajne? Co się cieszysz? Śmieszne? My i tak mamy przyciemniane szyby z tyłu, natomiast jak świeci słońce, no to i tak lepiej mieć coś takiego. I jeszcze zamówiłam takie świetne kosze samochodowe bo u nas zawsze te śmieci się walają. Takie czarne, takie były na gumce i wyobraźcie sobie, że przysłali mi w ogóle inne. Pewnie tamte im się skończyły, albo nie wiem, bo zamawiałam na jakiejś takiej dziwnej stronie.
Ale daję.
No i jest to jakaś alternatywa, natomiast tamten był zdecydowanie lepszy na takiej gumce.
Mamo, wiesz, że tutaj można też włożyć okulary, a ja w domu mam okulary.
To włożymy okulary. Charlotte cztery lata, gotowa na odpicowanie fury. W internecie wyglądało to bardziej na zdjęciach na taki właśnie karmelkowy kolor, na taki beż, a to jest taki bardziej szary.
No.
Szary?
No.
Ja chciałam, żeby to po prostu idealnie pasowało do skóry, a teraz widzę, że jest taki kolor. Tylko chyba nam wysłali ten, a zamawiałam ten na sto procent. A idź ty, to nic. Nie jest źle, nie? Ale zobacz, zobacz jakie jest, Charlie, zabezpieczenie.
Nieźle.
Tutaj normalnie możesz nawet nóżkami sobie kopać. Tu i jest ta mata. Musimy to dobrze wpiąć, żebyś była bezpieczna.
O, jaki słodki robalek. Jaki słodki robalek.
Jaki robalek? Masz robaka? Fotelik świeżo wyprany. Zdjęłam z każdej części ten materiał. Yy, wyprałam w pralce, wysuszyłam. Pachnie?
Nie, nie pachnie.
Pachnie! Kwiatuszkami. Płynem do płukania. Nie czujesz?
Bójda. Pachnie jak kaczka Donald. Pachnie jak kaczka Donald, co nie?
Teraz ten koszyk.
Musimy dostać te klatki moje.
No musimy tutaj powkładać różne rzeczy ci do tego koszyka. Co byś chciała włożyć? Może idź po jakieś kredki, idź po mm, kolorowankę, po lalkę.
Dobra.
Tak?
Dobra.
Ja wpisałam w wyszukiwarkę akcesoria do samochodu dla dzieci i powyskakiwały mi te przeróżne rzeczy, także na pewno y, znajdziecie. Ale zobaczcie, fajne to jest, naprawdę bardzo praktyczne. Jeszcze jak się ma nawet dwójkę, to pomiędzy nimi taki koszyk, mają tutaj swoje jakieś tam przysmaki, y, wodę. Super sprawa.
Ostatki?
Chusteczki chcesz mieć tu?
No.
Co jeszcze? Co tutaj masz? Misia i puzzle nawet.
No.
Ja jeszcze wzięłam tak chrupeczki, mus, kolorowankę, kredki, jakąś książeczkę. Chodź, zapakujemy to wszystko.
Ale ja nie chcę cypsków. Nie będę jadła.
Nie będziesz jadła?
Tylko to.
Kolorowanka i tutaj jeszcze masz taką książeczkę. I te puzzle też do samochodu?
No. I już.
<laughs> Fajne jest to, że nawet jeżeli mamy tutaj bałagan albo jakieś, nie wiem, tam rozsypane rzeczy, bierzemy ten koszyczek do domu, oczyszczamy i wracamy z powrotem. Jeszcze wody ci tutaj nie musimy kupić. Pasem zabezpieczymy, że jak nawet samochód zahamuje, to koszyk nam nie wyleci, tak?
O kurcze.
Co?
To jest na większego iPada, wiesz?
No.
U, u.
A my mamy za mały.
<laughs> My mamy tego mini. Będzie nam wypadać?
Nie widzę dobrej bajki.
Może nie jest idealnie na wymiar, ale chyba pasuje. Zmieści się, będzie się trzymał. Jak się podoba? Fajnie?
No.
O. I tak sobie wisi. Przykleiłam go na takie przystawki. On miał być taki na gumkę i tutaj fajnie się zahaczało, no ale przysłali coś innego. I co, naprawdę ci tak nie przeszkadza, że jest między nogami?
Nie przeszkadza.
A u nas po prostu zawsze jest tyle tutaj śmieci, papierków, nawet gumy Charlie zrzuca, więc tylko pyk i będziesz sobie wrzucała, tak? I teraz proszę dać kciuczka w górę albo w dół dla mamy. I... Jej, dostałam super kciuczka, dziękuję. Tutaj mam te e, pokrowce na szyby, więc wrzucę po prostu tutaj z boku. Jak będzie mocno słońce świecić, to wtedy będziemy mieć. Pamiętaj o tym, dobra? Że tutaj masz taką skarpetę na szybę. Cały czas mamy taką sytuację, że Charlie wypadają kolczyki. Ja nie wiem, jak to się dzieje przy ściąganiu ubrań, czy ty po prostu kręcisz tymi kolczykami.
Nie, o tak, sobie jeżdżę i mi się nagle zgubił. I ja, my, my się zgubiają.
Zdezynfekowałam go, żeby był czyściutki. O, pokaż. Są dwa?
Mam dwie kolczyki.
No. Proszę uważać, sam kupiłam ci kolejne, w razie gdyby te się zgubiły. Ale mam nadzieję, że na długo ci starczą, ok?
Wow, jakie piękne.
Schowam, żeby były bezpieczne.
Widzę ładne kolczyki. Co? Nie, nie, ja tylko tak sprawdzam.
Okej. I co, jest okej wszystko?
O.
<laughs> Ja ci dam, zaraz mi dziurę w podłodze zrobisz. Dziurę mi w podłodze zrobisz. Dziurę mi zrobisz w podłodze. Oj, ty ci dam, ty.
To las.
Dziurę mi zrobisz w podłodze. Zadzwonimy do dziadka, dobrze? Rano już złożyłam Wojtkowi życzenia z okazji Dnia Taty, ale jeszcze chciałabym zabrać go na obiad. Zabierzemy i dziadka, i tatę na obiad, dobra? Mojego tatę i twojego tatę, tak?
Ale gdzie jest twój tata?
No, zaraz będzie na kamerce. Dziadek Wojtek.
Twój tata to dziadek Wojtek?
Dziadek Wojtek to jest mój ojczym, czyli ja miałam kiedyś tatusia, ale nie miałam z nim kontaktu i jak babcia Agnieszka poznała dziadka Wojtka, tak? To on się stał moim tatusiem.
I praktycznie przez całe życie mnie wychowywał, wiesz? Jak miałam sześć lat, to go poznałam. Teraz mam dwadzieścia siedem w tym roku, więc kupę czasu razem przeżyliśmy.
Powiedziałaś kupę czasu.
Że dużo czasu.
Nie, powiedziałaś kupę czasu.
Ale to chodzi o to, że dużo, nie że kupa.
Powiedziałaś za kupę czasu.
A mój biologiczny tato, czyli taki, który stworzył mnie z babcią Agnieszką, to gdzie jest?
Nie wiem.
U, A, Nio, Łaniołków?
Ha? Myślę, że tak.
No, ale ja go nigdy nie traktowałam jak takiego taty prawdziwego, wiesz? Zawsze prawdziwym tatą był dziadek Wojtek.
Gdybym tato był dziadek Wojtek?
On się mną opiekował, on się mną zajmował. Tobą się tatuś bardzo zajmuje dużo, prawda?
Mhm.
Dużo czasu z tobą spędza, bardzo cię kocha, angażuje się w twoje życie, jest twoim wymarzonym tatusiem, tak? A mój tak się nie zachowywał. <laughs> Więc miałam później nowego tatę.
Jakiego?
No, dziadka Wojtka. Jak ja po prostu kocham takie rzeczy w domu. Naprawdę zawsze uwielbiałam, szczerze. Bardzo lubiłam się sama takimi rzeczami bawić. Natomiast yy, odkąd mamy swój dom, to bardzo dbam o to, żeby na przykład, nie wiem, podłoga nie ucierpiała, bo już mieliśmy kilka takich tych piasków y, sensorycznych, ruchomych i niestety, ale niektóre barwią podłogę. Więc mile widziana zabawa jest nad stołem, nie? Odpoczywa po imprezie dziadek?
No. I nie może od...
Będzie zaraz, zaraz oddzwonię, za sekundę, dobrze?
A, ale to tylko, żebym tak wiedziała, bo już jest czternasta trzydzieści. Co, co z naszym obiadem dzisiejszym?
Dobrze. Będzie, ale później, później.
Czy warto było szaleć tak na imprezie?
Tak, tak, tańczyłem kankana, wiesz. Ła, no,
Dzisiaj jest ten
No dzisiaj jest dzień taty.
zadzwonię za chwilę, bo jeszcze lekką mam drzemeczkę.
Lekką drzemeczkę.
Dobrze?
Dobra, to czekamy na kontakt.
No, dobrze.
Pa!
Dobrze, malutka, pa, dziękuję ci bardzo.
Od...
Dziadek był wczoraj na imprezie, wiesz? Bo dziadek jest młody duchem.
Jak się stało, że twój prawdziwy tata jest u aniołków?
O matko, co za ciężkie tematy.
Jak?
Pojechał do szpitala, miał operację i już się nie wybudził z tej operacji. Miał operację na nogę, odcięli mu nóżkę, wiesz? Już się nie obudził.
Czy twoja babcia Ela też miała tak?
Babcia Ela była chora. Wiesz, już była starsza i była chora, zachorowała na raka i umarła.
Powiedz, jak się twoja babcia opiekowała tobą się?
Dobrze się mną opiekowała. Całe dzieciństwo z nią spędziłam, wiesz? Spałam z nią. Bardzo mnie kochała, ja ją też bardzo kochałam. Ciekawią cię już takie tematy?
No.
Tak? To możemy sobie pogadać wieczorem, wiesz? Przed snem. Mogę ci poopowiadać. Będziesz chciała?
Tak do końca?
No.
Jeszcze sobie przypomniałam, że zamówiłam kiedyś, to już bardzo dawno temu, takie poduszki do samochodu, właśnie pasujące tutaj pod zagłówek. Bardzo przyjemnie się z nimi jeździ, bo one tutaj idealnie tak jakby wchodzą pod kark. I fajne jest to, że można sobie wyjmować.
Mama, dasz mi to na chwilę, bo chcę spróbować.
Proszę, można sobie tak, <laughs> można sobie wyjmować tą watę yy, albo dokładać, wiecie, w zależności od tego, jak bardzo potrzebujemy, żeby ta poduszka była taka napięta.
Mamo, czy ty będziesz się zła? Czy ty będziesz się zła?
Nie, nie będę. Charlie przed chwilą do mnie powiedziała: mamo, ja nie wiedziałam, że mamusie potrafią jeździć samochodami. Muszę się nauczyć szybko, żeby moja córka nie miała mnie za... nie powiem kogo.
Mama, jedź!
Nie mogę jechać.
Fajnie się jedzie, co?
Fajnie, nie?
No.
Wygodnie?
No.
Piąteczka, ale odpisowałyśmy samochód. No fajne, co?
Ile pomocniczko, Angelicko?
Ty jesteś moja pomocniczka. Fajnie to wygląda? Pokaż tą drugą podusię. Fajnie. Zadowolona jestem.
No to ja też spróbuję.
Wygodnie?
Niech żyją wakacje, niech żyje pole nas i niebo i słońce, wolny, swobodny czas.
Ojej.
Pojedzie z nami piłka i kajak i skakanka. Będziemy się bawili od samego ranka. Gorące złote słońce na ciepło nas opali. W srebrzystej bystrej rzece będziemy się kąpali. Niech żyją wakacje, niech żyje polili nas i niebo i słońce, wolny, swobodny czas.
Kozioł. Pięknie.
Teraz znowu ta o wakacjach.
Mm, pięknie. Brawo, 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 brawo.
A!
Kocham, jak ty śpiewasz. Kocham, jak ty śpiewasz. Wiesz o tym?
Jest jeszcze ostatnia nowa.
Powiem wam, że tak się zimno zrobiło, że przebrałam się w dresik. Zamówiłam sobie ostatnio taki fajny e, biały, klasyczny z Ralpha. Rozpinana bluza, zwykłe dresowe spodnie. Jest tak wygodny, tak przyjemny. Rano było po prostu gorąco. Był taki ukrop, tak było duszno w domu, a teraz zimno. Normalnie zimno, jakby było, nie wiem, z siedemnaście stopni. Już idę, misia, do ciebie, sprawdzę, ile jest stopni. No pokazuje dwadzieścia cztery, no to ja nie wiem, w ogóle nie jest to odczuwalne. Jest naprawdę dużo, dużo chłodniej. E, wiatr jest taki zimny, totalnie nieprzyjemny, więc cieplutki dresik z takim e, polarkiem w środku. Idealnie. Oho, co tu się dzieje? W ogóle powiem wam, że u nas tak e, naprawdę intensywnie idą e, całe roboty w ogrodzie.
Mamo, teraz jaką?
E, Kimpembe. No mi cały czas pyta, jaką piosenkę ma zagrać.
Już była Kimbembe.
To i, no a jaką jeszcze mogłabyś?
Jaki jest repertuar? Roboty ogrodowe są podzielone na trzy strefy. Pierwsza strefa to jest tutaj z przodu i zobaczcie, jak to już tutaj się prezentuje. Mamy wszystko przekopane. Druga strefa jest na samym końcu. My mamy działkę w taki trójkąt, więc drugą strefą jest ten trójkąt, a trzecią strefą jest strefa środkowa, czyli tam, gdzie jest basen. I jeżeli chodzi o ogrodnika, to właśnie zaczynamy teraz od pierwszej strefy, czyli tutaj od przodu domu, wszystko tutaj przekopujemy, dajemy drzewka, dajemy hortensje.
Teraz jaką chcesz, mama?
Sekunda, tylko dopowiem i już będziemy śpiewać. Później robimy ten trójkąt, bo w międzyczasie jakby jest grana ta trzecia strefa, czyli są robione roboty przy basenie. Także jeżeli chodzi o drzewa, o rośliny, to trzecia strefa tam koło basenu będzie na koniec robiona, żeby wiecie, żeby sobie tam za bardzo wszyscy nie wchodzili w drogę. Także już niedługo i będziemy mieć gotowy ogród.
Jak to leciała?
Maestro Kimpembe. Kimpembe, Kimpembe. <laughs> Dzisiaj jest dzień taty, także czuj się zaproszony na meksykańską przygodę.
I właśnie na, najlepiej, że powiedziałaś to przed, a nie po, bo zawsze z Wojtkiem tak gadamy, nie? Czyli teraz wiedząc, że nie płacę przed zamawianiem, to panie. <laughs> Proszę podawać wszystko. Mój pierożek, dzień taty. Cztery lata już świętuję dzień taty. Pomyśl, jak to mija.
No, szybko mija, ale to jest takie fajne, co ja jak miałam ostatnio dzień mamy, to się czułam taka, wiesz, doceniona, taka, że kurczę, to mój dzień. Już wiesz, co chcesz jeść? Co takiego?
<laughs> Sangritę. To jest alkohol. E, to żartowałem przedtem, co powiedziałem, że chcę tyle zjeść, ale jestem po treningu, więc faktycznie dużo zamówię, ale nie oczekuj to, że popłacisz, tylko
Dobrze. Ja chcę popróbować, ja bym chciała quesadille, chciałabym zjeść nachosy takie z serem, jakieś oblane.
a jakieś bowle takie zdrowe.
O Jezu, tak. Jesteśmy w Warszawie, a ja się czuję naprawdę, jakbyśmy byli, może nawet nie w Meksyku, kolorami, tak, można powiedzieć, że to jest Meksyk, ale w Stanach.
No bo to jest, bo, bo to jest restauracja Tex-Mex.
Jakbyśmy byli blisko Kretki. Tex-Mex, no, taki, ta muzyka taka trochę jak jeździmy zawsze do tej restauracji u Kretki, nie? Klimatycznie pojechałabym tam, lubię takie miejsca. Zamówiliśmy tyle jedzenia, że pani powiedziała, że nie ma mowy, że my tyle zjemy, ale my lubimy zawsze z Luką próbować, więc wzięliśmy nachosy, yy, guacamole, co tam jeszcze, quesadille, co ty wziąłeś, jakieś fajitę, tacos, meksykańskie żarełko.
Fajitę. Taco, tacos.
Dużą rakietą.
Pokaż mi.
Dużo rakieta odbijała.
O ja! No słyszysz tą muzykę, Krecia, tęsknimy. <laughs> To mi się na maksa z kretką kojarzy. Zobacz, jakie duże nachosy, a jakie małe guacamole.
Właśnie pani się dziwiła, że tyle zamówiliśmy, ale tu możliwe, że guacamole jest jeszcze... A nie, nie ma.
Nie, takie malutkie. A to, to miał być dodatek do naszego jedzenia, to.
Myślałem, że jeszcze jest w nachosach. Tylko tego nie widać dobrze. Weź pokaż rękę na przykład.
Dwie ręce.
<laughs> Wygląda jak świńskie uszy.
Uuu, wow, uuu, wow, wow.
W serze.
A to z mięskiem też, czy nie? Czy samym serem?
Z serem. O Jezu, jakie pyszne to jest.
No, ale tu mamy właśnie jeszcze krem, mamy salsę. Dobre.
Pomachajcie! <laughs> Taka ciotka z tyłu. Pomachajcie! Jak się bawi ekipa? Dobrze?
Ale super, mamo!
Super jest? Okazało się, że obok w restauracji siedziała przyjaciółka Luki, Madzia. To jest w ogóle taka przyjaciółka z dawnych lat, jak pamiętam nasze początki, to oni bardzo się wtedy przyjaźnili. No i tak wiecie, od czasu do czasu czasami się łapiemy. Ostatnio się widzieliśmy na Charlie urodzinach. Tutaj są trampoliny, są różne jakieś takie dmuchańce, więc ja mówię, dobra, idziemy, bierzemy dzieciaki, niech się bawią. I jak będziecie tutaj wracać, to możecie kupić wodę dla nich, dobra? Bo oni poszli znowu na zjeżdżalnię. Dobra, no to papa. Luka z Madzią poszli sobie usiąść do restauracji na chwilę, a ja y, tylko tak wiecie, z jednej na drugą, tutaj ze zjeżdżalni na, na jakiś taki zamek dmuchany przerzucamy się, więc teraz z powrotem poszli na zjeżdżalnię, ale dobrze, bo się wyszaleją y, i później będą smacznie spać. Uhu! Ale mam wycieczkę, ale słodziaki, idziemy na lody?
Tak.
Wyskakaliście się? Może znajdziemy tam tatę i mamę, co?
Tak.
Lody do góry, ekipa! Tata zarządził, dzisiaj jest mecz, więc jedziemy do nas na mecz. Co wy na to?
Tak.
Na trampoliny, tak? Na trampolinę, trampolinę mamy w pokoju. Jeszcze nie wyniosłyśmy na ogród, więc będziecie mogły poskakać.
W moim pokoju mam trampolinę.
Dobra. Tak. Nie mamy już dwóch drzew, yy, także żegnamy się z nimi, ale musieliśmy je też, słuchajcie, no wyciąć tutaj z tego względu, że yy, za chwilę by nam rozsadziły ogrodzenie. Także pozbywamy się ich, ale będą inne piękne na to miejsce. Wyjęłam z szafki maskę z The Body Shopu z witaminą E w płachcie, bo w sumie dawno sobie nie robiłam, a ja uwielbiam maski w płachcie. Mówiłam to już na Luki u filmie, że najprawdopodobniej miałam COVID w ostatnim e, czasie. Czy to się otwiera jeszcze na pół? Chyba nie. E, słuchajcie, po prostu wycięło mnie na dziesięć dni, ale to w ogóle była taka choroba inna. Inna od przeziębienia, inna od grypy. E, I wszystkie te objawy, które ja miałam, e, miało chyba z kilka innych osób, e, moich obserwatorów, którzy napisali mi właśnie, że stwierdzono u nich COVID. Także y, najprawdopodobniej przeszłam COVID, ale wiecie, nie wiem do końca, bo sama nie zrobiłam testu, natomiast czułam się tragicznie i przez y, właśnie tą chorobę tak mnie wysypało tutaj O, na buzi, no Jezu, to jest jakaś po prostu tragedia. I to wszystko, wszystko mi yy, wyciskał Luka, moja prywatna kosmetyczka. <laughs> Luka rewelacyjnie wyciska pryszcze. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale ja nie jestem w stanie sobie wycisnąć tak pryszcza, jak on to robi, więc ym, proszę go o to. Na początku się buntował, na początku naszej znajomości, ale już po dziesięciu latach jest w stanie to robić. <laughs> Także naprawdę lekko nie było, ale jakoś doszłam do siebie i czuję się tfu, tfu, tfu dobrze. Nie udało mi się spotkać z Wojtkiem z tego względu, że stwierdził, że jednak dzisiaj nie jest odpowiedni moment. Także przełożyliśmy to spotkanie na jutro. Um, mam dla niego mały prezent, chcę go zabrać do restauracji. Może go zabiorę na masaż, teraz na to wpadłam. No zobaczymy. W każdym razie przerzucam to, yy, z dzisiejszego dnia przerzucam to spotkanie na jutro. On będzie się lepiej czuł. Yy, u nas i tak się dzisiaj dużo już działo, także mm, lepiej. Lepiej zdecydowanie. Idę usypiać Charlie, z Wami się żegnam. Mam, słuchajcie, tyle fajnych gadżetów do odpisowania mojej łazienki, bo mm, jakoś tak mnie ostatnio wzięło, że chcę już wszystko, wiecie, tak sobie fajnie tutaj e, podopinać. E, samochód mamy ogarnięty, teraz czas na łazienkę, czekam tylko na obraz, który będzie tutaj wisiał, a tak to wszystkie inne jakieś tutaj takie gadżety mam, także niebawem film z takiej organizacji łazienki. Pa! Dobranoc!